Praca niestety jest monotonna i niezbyt przyjemna. Gadka szmatka i nie na ten temat. Cześć. Akcja pogłębianie. O, pogłębianie piwnicy. Jeśli widzicie ten film, znakiem tego, że nie miałem co <laughs> wrzucić, bo ogólnie miałem tego w ogóle nie nagrywać, bo mogą się znaleźć osoby, które będą coś naśladować i może się coś złego wydarzyć. A ja to robię oczywiście na własną odpowiedzialność. Mam materiały nagrane z tamtego szalowania i zalewania, bo to robiłem dosłownie dzień po dniu. Udało się jakoś, których jeszcze nie wrzuciłem, ale jak długo mi z tym zejdzie, to piwnicę też pewnie zobaczycie. Chyba że coś będzie ciekawego, to wam pokażę i tak. Ja na razie muszę wybrać tą pustynię stąd. Zobaczcie, to jest piwnica. Kto ma wodę w piwnicy, to niech da trochę, bo mi się piasek kurzy. Tą część muszę pogłębić do głębokości, tak jak jest ta strona. Tu mam za plecami jeszcze część kotłowni, to, <laughs> która jeszcze funkcjonuje, więc to będzie musiało zostać na później. Jakoś to się później wymyśli i zrobi. Ponieważ kominy będą, tu są dwa kominy, będą obydwa rozbierane i jeden będzie stawiany od nowa. Mimo tego, że jeden ma parę lat dopiero komin, ale i tak będzie trzeba postawić jego na nowo, niestety. Dobra, ja się zabiorę za wynoszenie tego syfu i widzimy się później. Tak to jest, kiedy macie wolny dzień, a pogoda ma was gdzieś. Oczywiście pada, bo jakby inaczej. A ja urządzam sobie wykopki, tylko co z tego? Chyba że w deszczu będę mieszał beton. No ale to bez sensu. A kawę już wypiłem. Na razie sprawdzam grunt, jak to tu wygląda. Tu prawdopodobnie będę trochę robił inaczej niż robiłem wcześniej. Ale prawdopodobnie to zobaczycie. Będę tylko robił lał beton.
Pod ścianę. Tylko pionowo w dół, bez żadnego zbrojenia, bez niczego. Bo tu tylko będzie się opierać na tym. Opierało się na piasku, więc na tamtym też spokojnie będzie mogło stać i się nic nie wydarzy. Na takim opiaseczku. Witam w piaskownicy wszystkich zainteresowanych. Ze względu na brak ładnej pogody kontynuuję pracę w piwnicy. Znaczy, trzeba powiem, podbijanie, podlewanie ścian fundamentowych. Tutaj robię troszeczkę inaczej niż kiedyś robiłem, ale to też nie pokazywałem za bardzo tego. Tu już mam piasek wybrany. Ściana jest grubości od 50 minimum do 60, w zależności jak są, wystają kamienie, ale 50 to jest minimum. Wybrane mam tak koło 15 cm, czyli gdzieś w tych granicach i dolewać będę kolejne tam powiedzmy coś koło 8 cm, 9 tutaj jest, tak żebym mógł to w miarę tam wrzucić i ubić tą zaprawę ze środka. W tym przypadku nie miałem problemu z piachem, bo to jest ściana zewnętrzna, a pogodę mamy taką jaką mamy, to jednak trochę tamtej wilgoci zeszło na dół i piasek się nie obsypywał, więc nie muszę robić przedścianki ze zbrojeniem, tylko podleję pod ścianę. Posadzka, góra posadzki będzie na tej wysokości, co jest deska, więc tu mamy 10 cm przynajmniej jeszcze w dół, plus wykop jest jeszcze ciutkę niżej zrobiony. Tak, że jak będę wybierał piasek do wylewania posadzki, to po prostu nawet nie powinienem zejść poniżej tego, co będzie teraz wylane. Posadzka tu przyjdzie w ten sposób. Na to później pójdzie jakaś podłoga. Nie wiem, co to tam będzie. Przynajmniej mam tak, <laughs> chciałbym zrobić jakieś kafelki czy coś w tym stylu. Piwnicy nie ocieplam, że ani nic nie izoluję ze względu na piasek.
Żadna wilgoć tutaj nie będzie wychodzić. Zresztą widać to po tych fundamentach. Pogodę mamy jaką mamy. Jest wilgotno na dworze. Fajnie, bo chociaż zielono jest. Tu mam wylaną też posadzkę. Też bez niczego, żadnej wilgoci, nic nie ma. A nawet była zalana i po paru dniach zrobiła się sucha. <laughs> Tak więc w tym wypadku nie ma sensu. Zresztą tu też nie ma żadnej izolacji. Tu ściana się kończy, stoi normalnie. Ceglany mur stoi normalnie na tym piasku. I żadnych problemów z wilgotnością nie ma. I raczej nigdy nie będzie. Izolacja jest dopiero gdzieś tutaj, powyżej chyba nawet stropu, jak dobrze pamiętam. Jakoś tak. Więc ja się biorę za mieszanie. Miałem ściągać szalunki, no ale ze względu na pogodę czekam, aż trochę przestanie, ale jak już to zacząłem, to muszę to teraz wylać. I zobaczymy może jak się uda, jak wyszło to, co tam zalewałem. Praca niestety jest monotonna i niezbyt przyjemna. Dlatego tu jeszcze nic nie zostało zamurowane. Żeby mi się wygodniej chodziło i miał dojazd. Dlatego nie murowałem tych bloczków. Właśnie z tego powodu. Nasypiemy trochę, ubijemy i powinno być dobrze. Oczywiście tylko jedną sztukę taką będę robił dziennie. Przynajmniej spróbuję, żeby po prostu się nie, jak to się mówi, nie zajeździć. To jednak przy tej pracy nie ma miejsca na jakąś kawkę, herbatkę. Tylko ja to już wisi w powietrzu, to znaczy wisi, no może nie wisi, ale warto to jak najszybciej zrobić dla własnego bezpieczeństwa, więc nie ma sensu tego zostawiać na chwilę. A takie bawienie się po tych schodkach jest jednak trochę męczące dla nóg. Nie ma co ukrywać.
Więc spokojnie po jednym takim kawałku dziennie zrobię to i będę ściągał szalunki jednak. Nawet jeżeli będzie padać, to i tak je ściągnę. Muszę zobaczyć, jak to tam wygląda. Teraz ja to ubiję jakąś deską i na to pójdzie pręt na całą długość zbrojony. Następna taczka, następny pręt. Oczywiście ten beton najlepiej by był, aby był maksymalnie gęsty. Bo im więcej wody zarobowej, tym podczas wiązania, jak ta woda będzie stąd odparowywać, czy tam uciekać, czy jak to tam zwał, to po prostu ten beton zmniejsza swoją objętość tym bardziej, im więcej wody. Będzie po prostu siadał i może wyjść taka sytuacja, że to co podlaliśmy, po prostu tu się zrobi nam szczelina i tak ten mur będzie wisiał w powietrzu. Tak naprawdę. Tak naprawdę patrząc, to i tak ona jest za rzadka, ale niestety w mojej betoniareczce małej ciężko umieszczać coś bardziej gęstego, bo strasznie się przewala i nie chce. Więc robię na ile mi pozwala sprzęt, umiejętności, jakaś tam powiedzmy wiedza niekoniecznie słuszna, ale ja to robię u siebie, więc mogę. O. I elegancko teraz jeszcze tam potopychać, żeby do tego piachu tam to szło, ale na spokojnie, żeby się nie obsypywało. Uff, ciepło w tym. A gdzie ja miałem przesał? Dobra, idę to wziąć pręta. Więc wkładam wkręta, kuźwa. <laughs> Pręta? Jesteście świadkami naocznymi. Teraz pokazuję głupoty, a później nie daj Bóg, ktoś mnie będzie naśladował. Pręta zbrojeniowego kładę tak, żeby letko był tak jak ta ściana, a po letko zachodził. I teraz koptuję znowu beton. Właśnie, pokazuję głupoty, a nie daj Bóg, ktoś będzie mnie naśladował i coś się wydarzy. Wow. Tak więc nie róbcie tego, co ja.
Głodny jestem, kto mi zrobi obiad? Ja nie mam czasu. I nie zamówię sobie pizzy, bo tak daleko nie wożą. <laughs> Niestety, nie ma takiej możliwości. Montuję. O, kawałek ściany odpadło. Montuję kolejnego. Bo to już końcówka. Ja znam życie, to zabraknie mi z pół wiaterka zaprawy. I tak jak mówiłem, zabrakło mi betonu. Tu sobie zrobiłem tylko wiaterku, już bardziej rzadkie, bo tu tylko pasek dosłownie u góry został. A to zostawię to łatania dziur po szalunkach. Czy ja nie zapalił tu, gdzie trzeba. O, teraz lepiej. Pójdę ściągać szalunki. Przestało badać. Normalnie ta pogoda jest zaskakująca. Dobra, lecimy. Widzicie, nie ma co za bardzo nagrywać, bo w tej chwili moja praca jest dosyć monotonna. Po kawałku sobie zalewam, czyli to nawet nie jest zrobione codziennie, tylko zaleję z 2 dni postoi 3, dopiero ściągam szalunek, żeby to w miarę już ten beton związał. No i w międzyczasie sobie wyrzucam stąd nadmiar piasku, który idzie do odzysku, czyli taka trochę, może nie sysyfowa praca, ale <laughs> 2-3 razy nieraz było trzeba ten piach przerzucić, czyli wyrzucam do góry, tu sobie narzucałem, żeby było mi lepiej wychodzić. Wyciągam stąd mniej więcej do poziomu posadzki, później jeszcze będę wybierał, żeby za dużo nie wybrać, żeby nie musiał to sypywać. Ten piach w ten oto sposób. Zmniejsz tutaj, gdzie jest za dużo. Muszę się stąd wykaraskać. Po czym stąd do taczki. Więc łopatologia pełną gębą. Dlatego tych tutaj ścianek jeszcze nie ma właśnie z tego względu wymurowanych. Żeby mi nie przeszkadzały.
No już ja napełnię taką taczkę. To znaczy napełnię. Oczywiście rozsądnie, żeby nie było problemu z jeżdżeniem. O, tak jak widzicie, mój taras już przetestowany. Jeszcze jego nie ma, ale już grill by na nim był. Jedziemy i będziemy kiprować. O. Ponieważ to jest czysty i drobny piasek, się przyda do murowania i ewentualnie tynkowania. Na tym piasku właśnie bloczki fundamentowe murowałem. Dzisiaj zrobiłem sobie tutaj porządek, bo tu stała betoniarka, bo wcześniej łopatą przerzucałem tam. Dzisiaj zrobiłem sobie podjazd, zrobiłem deseczki, żeby se ułatwić trochę życie. I faktycznie przydałoby się z dwóch jeszcze chłopa do ładowania i wożenia. Ale pomału się zrobi. Niestety godziny, dni lecą, bo człowiek też już jest trochę tym zmęczony, więc trochę powozi, zrobi sobie przerwę, później znowu trochę tutaj narzuca na górę, pościąga szalunki, wyleje kawałek znowu jeden i tak cały dzień mija, a tak naprawdę nic wielkiego nie zostało zrobione. Efektów pracy przez 2 tygodnie nie widać.
Zrób bułkę toskową.
Dlatego nie spodziewajcie się wysypu jakichś filmów na jakieś konkretne tematy związanych z remontem. Bo nie będę wam pokazywał co drugi dzień nagrań, jak bawię się w wykopaliska. Chociaż i tak już mam coś tam nagrane, takie krótkie kawałki. Ja coś tutaj robię. Zobaczę, czy nie będzie za długie. Ja je połączę, żeby wam to wrzucić. Robię rozszalowanko. Patrzcie, jak się fajnie trzymają kołeczki w tym piasku.
Rozszaluję to, bo na razie nie chce mi się tego piasku już wertować. Trzeba chwilę od niego odpocząć. Rozszaluję, spróbuję wyrzucić tą kubkę piasku i może wyleję ostatni kawałek, który mi tutaj został. I mam nadzieję, że za kilka dni zajmę się wylewaniem posadzki tutaj. Ostatnia deska. O, a to już samo odchodzi. Folia robi robotę. Ach, poszło. Tak, kić, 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 kić. Zaraz sprawdzimy, czy wszędzie się ładnie dolało. O, jest dobrze. Na szczęście nie ma dużego przejścia. Nie, dobrze się to cisło. O. No to jak mówiłem gdzieś tam na filmie, tu schodzi jeszcze głębiej. Bo wykop robię poniżej deski, to dokładam piasek trochę, to podciągam to deski, żeby ten beton nie wychodził spod. A posadzka, góra posadzki gdzieś będzie mniej więcej, bo dokładnie wam nie powiem, gdzieś w tych granicach, gdzieś tutaj. Ja mówiłem, że przy tej pierwszej desce, a tutaj gdzieś się kończy ściana, jedna cegła jest zatopiona. Czyli można powiedzieć, że około 20-20 parę centymetrów jest, że tak powiem, między dołem <clears throat> ściany fundamentowej, a górną warstwą wylewki, która będzie. A stara podłoga była dokładnie na tym poziomie co tu. Tak więc różnica jest spora. Na starej nie mogłem się wyprostować. Musiałem stać w rozkroku. Na tej już można powiedzieć, że mogę podskakiwać. <laughs> Prawie. No i tą część mamy przyszykowaną. Powiedzmy. To się jakoś tam trzyma. Tutaj, jak widzicie, zostało o tak wylane. Tu pod spód. Fundament się kończy gdzieś tu. Na tej ocegle. Szerokość. Tak więc nie jest źle.
W tych miejscach, co to robiłem, wpierw wbijałem paliki do mocowania szalunków, przymierzałem, dopiero kopałem, z tego względu, że ja bym w tej chwili tutaj zaczął walić młotkiem, to gwarantuję wam, że to wam <laughs> spadnie na dół. Zresztą to już mi się przy samym rzucaniu tam piachu obsypywało. Tymi korzeniami się tu nic nie przejmuję. Tu mała zmiana decyzji, bo stwierdziłem, że wyleję od razu tutaj stopień. Czyli zrobię gdzieś tak i tutaj to leję taki pasek, jak tutaj jest. Mniej więcej podobnej szerokości, tak żeby troszeczkę tylko tutaj podpaść się pod ten fundamencik, czy ścianę fundamentową. I tak to myślę, że zrobię. Bo to, co ja tutaj kombinuję, to już 15 razy zmieniałem decyzję <laughs> z tym tutaj. I teraz już bym znowu to inaczej zrobił, ale to tak, to jest tak zawsze. A zrobi się tylko tak, po co więcej. Później jak więcej, a czemu nie tak? Ale to zawsze to więcej, to jest więcej pracy i większe koszta, no ale... Zobaczycie, co z tym będzie, ale to w jakichś grubo późniejszych filmach. I już będę to przerabiał i tak. <laughs> Gadka szmatka i nie na ten temat. Teraz tak, miałem to obić folią, ale mi się nie chce. Poszywki mi się skończyły, mam tylko długie, a mi ich szkoda. Ciekawe, czy to dobrze wymierzyłem, żeby to mi wyszło coś takiego. O. I teraz tu muszę przykręcić do tego na kołki szybkiego montażu, bo takie mam sporo. <laughs> Tu przykręcić deseczkę i to do deseczki na wkręciki w tą stronę i to wszystko uzupełnić betonem i będzie gitarka. Nawet nie wiem, czy jest sens jakikolwiek tutaj dawać pręty, bo przecież tu jest tego grubo, to to się będzie trzymać i tak bardzo dobrze. A tutaj nie wiem, czy jest sens cokolwiek wkładać. Pewnie przy wierceniu tych otworów tutaj się jeszcze pozasypuje, będę to musiał wyciągać, no ale mniej więcej to będzie wyglądać w ten sposób. Tu powinien być jeszcze jeden schodek, no ale to się doleję później, już nie będę kombinował. Jak już będzie, ja będzie potrzebny w ogóle <laughs> schodek, to wyleję jego, jak będzie posadzka. Teraz się muszę tylko zastanowić. To nie muszą być wygodne schody, to ma być tylko tak, żeby można było tutaj ewentualnie się wdrapać. Tu mamy 25. Tu też mamy 25.
Jakoś to tak zostawimy. Ja to mocuję i widzimy się pewnie już po wylaniu, bo będę musiał to jakoś zmęczyć. Stawać tutaj, rzucać, żeby to się nie obsypało, a po sobie tutaj położę jakąś deskę. Jeszcze zobaczymy. Albo wiaderkiem naokoło będę nosił. Ale to bez sensu. Szalunek mamy zrobiony. Od samego przykręcania, wiercenia w tym co podlałem, już się obsunęło. Muszę to wybrać. Jak najszybciej trzeba to uzupełnić do pełna. Fajnie wyszło po akurat krawędzie tego co podlewałem. Wychodzą równo z tym starym schodkiem co tu był pod spód, więc ten co tutaj schodek zrobię idealnie się podleje pod ten istniejący. Dziękuję za uwagę i tak to wygląda. Niestety nie mam czasu się rozgadywać, jak to zwykle bywa, bo już jestem spóźniony, a jeszcze muszę przepłukać taczkę i betoniarkę. To cześć, na razie. I witam na końcówkę tego filmu. Taka informacja dla tych, co udało im się do tego momentu wytrzymać. To zalałem wczoraj. Początek filmu. Pierwsze ujęcia były nagrane 6 albo 7 maja. Dzisiaj mamy 13 maja. Więc tyle czasu zajęło mi podlewanie tych tu elementów. Tu jeszcze z tyłu kawałek. Wyrzucenie tego piachu i tu jeszcze kilka innych prac, których nie nagrywałem, typu truskawki, tam jakieś zakupy materiałów budowlanych i porządki ogólnie i tym podobne rzeczy. No to co? No to cześć!